Witam na kanale Okiem Detektywa. Jestem licencjonowanym prywatnym detektywem i razem z moim zespołem prowadzę agencję detektywistyczną w Wielkiej Brytanii. Specjalizujemy się głównie w poszukiwaniach osób zaginionych. W dzisiejszym odcinku podejmę temat sekt. W Polsce od lat funkcjonują różnorodne grupy o charakterze sekciarskim, które przyciągają nowych członków poprzez różne metody werbunku. Choć brak jest oficjalnych statystyk łączących działalność sekt z zaginięciami ludzi, eksperci wskazują na możliwe powiązania między tymi zjawiskami. Szacuje się, że w Polsce działa około trzystu sekt, do których należy od stu do trzystu tysięcy osób, a ich wpływom może podlegać nawet około miliona ludzi. Sekty te często działają jako zarejestrowane związki wyznaniowe. Sekty stosują różnorodne metody werbunku, często ukrywając swoje prawdziwe cele pod płaszczykiem działalności religijnej, terapeutycznej czy edukacyjnej. Werbownicy pojawiają się na przykład w okolicach uczelni, oferując pomoc czy zapraszając na spotkania, co może prowadzić do wciągnięcia osób w struktury sekty. W Polsce nie istnieje instytucja rządowa odpowiedzialna za monitorowanie działalności sekt. Brakuje również jasnych definicji prawnych dotyczących tego, co można uznać za sektę. A to oznacza, że Polska jest w dużej mierze bezbronna wobec działalności grup o charakterze sekciarskim. Brak instytucjonalnej kontroli oraz łatwość rejestracji nowych związków wyznaniowych sprzyjają rozwojowi sekt. W związku z tym konieczne jest zwiększenie świadomości społecznej na temat zagrożeń związanych z sektami oraz wprowadzenie odpowiednich regulacji prawnych. Ale czym właściwie są sekty? Sekty to zamknięte grupy społeczne, które funkcjonują na marginesie społeczeństwa, często pod przykrywką religii, terapii, samodoskonalenia czy duchowego rozwoju. Chociaż wiele z nich może na pierwszy rzut oka wydawać się nieszkodliwe, a nawet pomocne, to ich działanie opiera się na wysoce destrukcyjnych technikach manipulacji psychicznej. Celem liderów sekt jest przejęcie kontroli nad jednostką, nad jej myśleniem, emocjami, zachowaniem i życiem osobistym. Co jest najpierw? Jedną z pierwszych i najważniejszych strategii wykorzystywanych przez sekty jest izolacja. Nowi członkowie są zachęcani lub przymuszani do zerwania kontaktów z rodziną, przyjaciółmi i światem zewnętrznym. Przedstawiciele grupy przekonują, że osoby z otoczenia nie rozumieją prawdy, są toksyczne lub opętane systemem. Izolacja ma na celu całkowite uzależnienie członka od grupy. Kiedy osoba zostaje odcięta od swoich dotychczasowych źródeł wsparcia emocjonalnego, staje się podatna na wpływ lidera i reszty wspólnoty. Sekta staje się jedynym punktem odniesienia, co ułatwia manipulację i eksploatację. Kolejnym punktem działań sekt jest kontrola informacji i myślenia. Sekty posługują się tak zwanym językiem wewnętrznym, czyli specjalnie skonstruowanym systemem pojęć, metafor i znaczeń, które nadają codziennym słowom zupełnie nowe, często zniekształcone znaczenie.
Ten nowy język nie tylko ogranicza sposób myślenia, ale też oddziela członka od rzeczywistości zewnętrznej. Dodatkowo liderzy sekt ograniczają dostęp do niezależnych źródeł informacji, mediów, książek, internetu. Wszystko, co mogłoby podważyć autorytet przywódcy lub ideologię grupy, jest cenzurowane. Członkowie są uczeni powtarzania dogmatów bezrefleksyjnie, a wszelkie wątpliwości traktowane są jako przejaw słabości duchowej, buntu lub działania sił zła. Sekty działają na zasadzie kultu jednostki i bezwzględnego posłuszeństwa. W każdej destrukcyjnej sekcie występuje silna hierarchia, na czele której stoi charyzmatyczny lider. Często przedstawiany jest jako prorok, wysłannik Boga, wcielenie prawdy lub jedyny, który zna odpowiedzi na wszystkie pytania egzystencjalne. Członkowie są uczeni bezwarunkowego posłuszeństwa wobec jego decyzji i poleceń. Liderzy wykorzystują swoją pozycję do sprawowania władzy absolutnej nad życiem członków. Decydują o tym, z kim wolno im się kontaktować, co jeść, kiedy spać, a nawet z kim zawrzeć związek. Niekiedy dochodzi do sytuacji, w których liderzy zmuszają podwładnych do aktów, które są sprzeczne z prawem lub moralnością. Wszystko pod pozorem próby duchowej czy oczyszczenia. Sekty to wyzysk finansowy. Sekty bardzo często żerują na majątku swoich członków. Przekonują ich, że aby osiągnąć zbawienie, oświecenie czy duchową pełnię, należy oddać wszystko, co się posiada. Członkowie są nakłaniani do przepisywania majątków, likwidowania kont bankowych, zaciągania kredytów lub pracy na rzecz grupy bez wynagrodzenia. W niektórych przypadkach praktykowane są tak zwane dziesięciny. Obowiązkowy comiesięczny wkład finansowy, nierzadko sięgający dużej części dochodów. Ludzie są przekonywani, że im więcej oddadzą, tym większą łaskę osiągną. Brak datków bywa postrzegany jako zdrada, a nieposłuszeństwo może prowadzić do publicznego zawstydzenia lub wykluczenia z grupy. Sekty to również nadużycia seksualne. W wielu sektach dochodzi do nadużyć seksualnych, zarówno wobec dorosłych, jak i dzieci. Liderzy często wykorzystują swoją pozycję do zmuszania członków do fizycznych zbliżeń, które rzekomo mają charakter duchowy, oczyszczający lub są formą oddania. Ofiary są uczone, że sprzeciw wobec woli duchowego przywódcy to przejaw zepsucia, lęku lub wpływu zła. W zamkniętym i kontrolowanym środowisku, w którym jednostka jest całkowicie zależna od grupy, trudno mówić o możliwości wyrażenia świadomej i dobrowolnej zgody. Takie nadużycia są szczególnie destrukcyjne, ponieważ łączą przemoc z manipulacją religijną. W sektach istnieje praca przymusowa i fizyczne wykorzystywanie ludzi. W niektórych sektach członkowie są zmuszani do pracy fizycznej, często ciężkiej, nieodpłatnej i poniżającej. Praca ta bywa uzasadniana jako praktyka pokory, próba lub droga do oczyszczenia. Osoby chore, zmęczone lub niezdolne do pracy bywają zawstydzane, karane psychicznie lub fizycznie. Członkowie, którzy wyrażają niezadowolenie lub wątpliwości, poddawani są presji, a czasem nawet fizycznej przemocy.
W zamkniętym systemie, gdzie nie ma dostępu do pomocy z zewnątrz, skargi i próby ucieczki są praktycznie niemożliwe. Jaki to wszystko ma wpływ na zdrowie psychiczne? Długotrwałe przebywanie w sekcie prowadzi do poważnych zaburzeń psychicznych, depresji, lęków, zaburzeń tożsamości i myśli samobójczych. Członkowie tracą zdolność do samodzielnego myślenia, analizowania i podejmowania decyzji. Doświadczają syndromu uzależnienia od grupy, lęku przed opuszczeniem, wstydu i przekonania, że bez sekty są niczym. Proces wychodzenia z sekty, tak zwane deprogramowanie, jest długotrwały i bolesny. Wymaga specjalistycznej terapii oraz wsparcia emocjonalnego, ponieważ osoby opuszczające grupę często czują się winne, zagubione i odrzucone przez świat. Podsumowując ten temat, można powiedzieć, że sekty wykorzystują swoich członków na wielu poziomach: emocjonalnym, intelektualnym, seksualnym, fizycznym i finansowym. Mechanizmy kontroli są subtelne, ale niezwykle skuteczne. Celem nie jest dobro jednostki, lecz utrzymanie władzy i korzyści dla liderów. W obliczu wzrostu liczby grup destrukcyjnych w Polsce i na świecie, konieczne jest zwiększenie świadomości społecznej, edukacja oraz stworzenie instytucji wsparcia dla ofiar sekt. Każdy, kto podejrzewa, że jego bliski może być ofiarą sekty, powinien szukać pomocy u specjalistów, psychologów, organizacji pozarządowych i odpowiednich służb. Jeśli jesteś w sekcie i czujesz, że powinieneś z niej odejść, nie obawiaj się tego kroku. Jest wiele osób, które taki krok wykonały i mimo że było to dla nich trudne, dziś uważają, że podjęcie tego trudu było tego warte. Poszukaj ośrodków pomocy ofiarom psychomanipulacji, gdzie otrzymasz specjalistyczną pomoc. Dołącz do forów internetowych obejmujących temat życia po sekcie. Znajdź na YouTubie kanały prowadzone przez byłych członków sekt. Jesteśmy zainteresowani rozmową z osobami, które są lub były członkami sekt w Polsce. Chcielibyśmy otrzymać informacje na temat tego, czy wśród współbraci i sióstr danej sekty były lub są osoby ze statusem osób zaginionych. Jeśli możesz udzielić nam takich informacji lub zechcesz z nami porozmawiać, napisz do nas. Gwarantujemy pełną dyskrecję i anonimowość. Uważamy, że wśród izolowanych członków sekt, którym nakazano zerwanie więzi z bliskimi, są osoby, które dziś mają status osób zaginionych i od lat trwają ich poszukiwania. Zachęcamy do komentowania naszych materiałów na kanale Okiem Detektywa. Dziękujemy za każdego suba i każdą łapkę w górę. Bądźcie bezpieczni i do usłyszenia niebawem.